Cześć, znajdujemy się właśnie w kolegium Jana Pawła II. Jest to najwyższy budynek i największa ilość kierunków ma tutaj zajęcia, więc pora zobaczyć, co tu tak naprawdę jest w środku. Dzień dobry, gdzie teraz jesteśmy i co się tutaj znajduje?
Dzień dobry, nazywam się Monika Nowakowska, jestem pracownikiem Biblioteki Instytutu Ekonomii i Finansów. W tej chwili znajdujemy się w czytelni Biblioteki Wydziału Nauk Społecznych, Bibliotek Wydziału Prawa, Prawa Kanonicznego i Administracji. Biblioteka jest przyjazną przestrzenią z otwartym dostępem do księgozbioru podręcznego, baz danych oraz miejscem do spokojnej pracy intelektualnej. Biblioteka jest wyposażona w specjalistyczny sprzęt komputerowy przystosowany dla osób niepełnosprawnych. Ponadto biblioteka jest nie tylko miejscem do pracy intelektualnej, ale również miejscem spotkań towarzyskich, kulturalnych czy spotkań autorskich. Biblioteka posiada wykwalifikowaną, życzliwą kadrę, która jest otwarta na potrzeby czytelników. Wnętrze zaś biblioteki zachęca do odwiedzin.
Znajdujemy się teraz na piątym piętrze i pójdziemy do mojego ulubionego miejsca. Czasami mam wrażenie, że jestem tutaj częściej niż na zajęciach, bo jest to sekretariat mojego wydziału i miejsce, w którym zawsze mogę rozwiązać wszystkie swoje problemy. Także zapraszam do środka. Dzień dobry. Z czym do Pani studenci przychodzą najczęściej?
A dzień dobry, panie Emilu. Sekretariat to jest taki pierwszy punkt kontaktowy studenta z uczelnią. Więc od początku tutaj odbywa się rekrutacja, kodowanie, przepisywanie ocen, jeżeli student gdzieś studiował i ma możliwość właśnie przepisania czegoś z innego kierunku. No, generalnie staram się pomagać, jak tylko umiem i jestem w miarę możliwości się da.